Swoje dzieła w Miejskim Centrum Kultury przez prawie 2 tygodnie prezentowali Anna Łuczyńska, Krzysztof Koper, Barbara Perlikowska i Paweł Tencer. Akt jako temat wystawy zaproponował Krzysztof Koper, z którym umówiliśmy się w sali wystaw.
Akt występuje w sztuce od zawsze. W średniowieczu był uosobieniem piękna, bóstwa i przedstawiany jako wyższe idee. W średniowieczu zmieniło się to na niekorzyść aktu. Zaczęto ubierać modele. Powrócono do aktu w renesansie, w baroku i do dzisiaj mam nadzieję, że akt występuje w sztuce jako uosobienie piękna. Naszą wystawę próbowaliśmy zadedykować właśnie pięknej stronie aktu. Grupa nieformalna w składzie Paweł Tencer, Barbara Perlikowska, Anna Łuczyńska i Krzysztof Koper postanowiła zmierzyć się z tym tematem. Jest to wystawa autorska mojego pomysłu, z tego względu, że każdy z naszej czwórki proponuje swój temat wystawy. Jest to trzecia z kolei wystawa, zaproponowana przeze mnie właśnie. Każdy z nas w inny sposób przedstawia ten temat, czyli akt. Są prace bardzo linearne, bardzo malarskie. Mam nadzieję, że spodobają się Państwu w tym sensie, że jest to zupełnie inne, osobiste podejście nasze do tematu. Mam nadzieję, że z tematem zmierzymy się jeszcze niejednokrotnie. Będzie można nasze prace zobaczyć w internecie.